Rozpoczęliśmy dzisiaj tę długą, myślę bardzo ciekawą dla wszystkich aktorów, dla mnie, dla wszystkich realizatorów, podróż, którą mamy zamiar skończyć dwudziestego ósmego lutego, a podróżą tą będzie realizacja przedstawienia opartego na filmowym scenariuszu autorstwa Przemka Angermana i Jana Kidawy-Błońskiego pod tytułem Skazany na bluesa. Ale nie będzie to oczywiście przeniesienie tego scenariusza na scenę, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Film rządzi się swoimi e, prawami, e, a teatr to jest, e, to jest zupełnie inne miejsce. I pozwoliłem sobie, dostałem też taką zgodę od autorów na adaptację teatralną tego scenariusza filmowego i to, co dzisiaj czytaliśmy, różni się w sposób znaczny od tego, co pewnie Państwo widzieli, widzieli w kinie. Mogę tylko powiedzieć, ponieważ ja nie wiem, jak to przedstawienie będzie wyglądało finalnie. Szanowni Państwo, nie da się wymyślić spektaklu przy ekranie komputera. Na pewno inspiracją taką podstawową i główną to jest twórczość Grupy Janowskiej, i od której wyszliśmy i która będzie światem postaci z głowy Ryśka Riedla. I za pomocą tych postaci, za pomocą tego świata, bo dla mnie Ryszard Riedel jako, nie wiem, może najważniejsza ikona Śląska spokojnie mogłaby się znaleźć na tychże obrazach Teofila Ociepki czy, czy żyjącego Erwina Sówki. I to jest, to jest taki początek, start do tej, do tej podróży. Jakim efektem zakończy się ona? Zapraszam serdecznie na, na premierę. Nie ukrywam, że bardzo długo zmagaliśmy się z największą trudnością, z poszukiwaniami głównego odtwórcy, ponieważ na, na tej osobie będzie ciążył ogromny, ogromny bagaż. Unieść jak gdyby tę legendę na sobie, no to jest naprawdę rzecz niełatwa, zdaję sobie z tego sprawę i proszę mi wierzyć, że coś tam na górze, ktoś tam chyba dobrze patrzy na nas, bo udało nam się znaleźć dwa tygodnie temu głównego odtwórcę Ryśka, czyli Tomka Kowalskiego, który jest fantastycznym wokalistą, jak się okazało niebywale wrażliwym człowiekiem, który ma niebywałe predyspozycje aktorskie. Z tego co wiem, Tomek nigdy nie grał, nie grał w teatrze, natomiast to, co ja zobaczyłem na castingu i to, co dzisiaj Tomkowi powiedziałem po pierwszej próbie czytanej, żebym tylko nie zapeszył, bo ja tfu, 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 e, przesądny jestem, wniemalowany, to tutaj.
Niemalowany.
E, To jest, jest ogromna szansa, że, że powstanie z tego fajne przedstawienie, w której Tomek zagra główną rolę i I na jego szczęście, nie, nieszczęście, no <clears throat> nie chcę być złym prorokiem, ale podobna rzecz, którą robiłem e, ostatnio, e, czyli spektakl o Jimmy Morrisonie, jest grany w Warszawie od lat trzynastu. No, boję się, że to niestety e, ciebie również, <laughs> Tomku, e, Tomku czeka, bo, bo materiał, mam na myśli głównie oczywiście twórczość e, Ryśka Riedla i zespołu Dżem, to są, no, to są ikony, z którymi mnie samemu też jest się bardzo ciężko, ciężko zmierzyć. Dzisiaj opowiadałem na próbie taką historię. Będąc młodym człowiekiem, miałem chyba wtedy z osiemnaście lat. To był, szanowni państwo, osiemdziesiąty chyba szósty rok i, e, i festiwal w Jarocinie. Byłem na koncercie zespołu Dżem, który kończył, wieńczył ten, ten festiwal. I byłem strasznym głupcem, bo spieszyłem się na pociąg i nie doczekałem do końca tego koncertu, bo to był jakiś ostatni pociąg, który, e, który odjeżdżał z Jarocina w moje tam rodzinne strony. A też pochodzę, no, moja rodzina jest cała, cała z Gliwic, dlatego też z ogromnym, nie wiem, no, sentymentem i strasznie się cieszę, że dostałem taką propozycję od, od Roberta. Długo się nie, nie zastanawiałem, żeby ją przyjąć, a ponieważ wbrew pozorom, szanowni państwo, ja jestem, jestem domatorem i strasznie niechętnie wyjeżdżam z domu. I mimo, mimo wielu propozycji, proszę sobie wyobrazić, że to jest pierwsza rzecz, którą robię poza moim, no, poza, poza miejscem, gdzie mieszkam, poza Warszawą, krótko mówiąc. Natomiast tutaj nie miałem innego wyjścia, po prostu. Wiedziałem, że muszę zrobić tutaj w Katowicach na scenie Teatru Śląskiego to, to przedstawienie. Natomiast wracając, bo to była dygresja, w których no, uwielbiam się rozpływać czasami, ale wracając do tego Jarocina. Ja poszedłem głupi na ten pociąg, a później teraz wróciłem do tego festiwalu w Jarocinie, czytając biografię Dżemu i Ryśka Riedla i wtedy odbył się najważniejszy, najbardziej spektakularny, niebywały koncert Riedla i, i Dżemu, bo grali prawie cztery godziny i o piątej nad ranem wszedł organizator tego festiwalu i powiedział, że wyłącza prąd. I wtedy Rysiek Riedel, ja tego już nie słyszałem, poszedłem po prostu z plecakiem z moim przyjacielem na dworzec. I wtedy Rysiek powiedział: kochani, kto chce ze mną dalej śpiewać te piosenki, to zapraszam, chodźcie ze mną na pole namiotowe. Jest zdjęcie w biografii pana Skaradzińskiego, gdzie Ryszard Riedel na tymże koncercie idzie w takim wielkim pochodzie, na czele pochodu z organkami, gdzie idzie za nim kilka tysięcy osób. I te wszystkie osoby idą na pole namiotowe i tam przez następnych kilka godzin razem z Riedlem śpiewają. Słuchajcie, o takim człowieku robimy to przedstawienie i no, mamy ogromną tremę, ale, ale no, damy, damy z siebie wszystko. Strasznie Państwa zapraszam na, na premierę. Jeszcze dwa słowa o realizatorach, bo o Tomku już, już wspomniałem.
Który był najważniejszym elementem tej układanki, którą zebraliśmy, zebraliśmy w całość. Kierownikiem muzycznym jest Olaf Deriglasoff, legenda polskiego rock'n'rolla, po prostu ilość zespołów, które, których był liderem albo współtwórcą, przechodzi najśmielsze oczekiwania. Choreografię będzie robił Jarosław Staniek, też jeden z najwybitniejszych choreografów w tym kraju. Scenografię będzie robiła Joanna Macha, również fantastyczna scenografka, i kostiumy Agnieszka Werner. No tyle, proszę za nas trzymać kciuki.